Witam, z tej strony Daniel Konieczny z daniel konieczny kropka com i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć historię pułkownika Sandersa, który właśnie e, znajduje się w książce Myśl i Bogać się, e, gdzie właśnie podczas moich Mastermind Academy dużo przez to przechodzimy. I właśnie dzisiaj chcę się z Tobą podzielić właśnie tą historią, bo jest naprawdę niesamowita. Pułkownik Sanders miał ponad sześćdziesiąt lat, był starszą osobą i wychodząc dostał swój e, czek na dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, e, które miał przeżyć przez cały miesiąc. I wtedy podjął decyzję. Wtedy podjął decyzję, że nie będę żył za takie pieniądze, że będę żył za większe pieniądze. Nie miał pojęcia, jak to zrobić. Wiedział jedną rzecz, że ma przepis na kurczaka, który dosyć jest smaczny. Postanowił zainwestować dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów w fartuch i tak dalej. I poszedł do pierwszej restauracji i mówi tak. Dzień dobry, tutaj jest przepis na mojego kurczaka. Nie chcę żadnych pieniędzy teraz, ale jak ugotujesz kurczaka i go sprzedasz, chcę za to procent. Czy ty wiesz, co powiedział właściciel restauracji do niego? Co powiedział? Tak, tak, daj mi tą re-, recepturę, ja chcę teraz i będę ci wypłacał. Nie! Powiedział, ty przychodzisz tutaj, grubasie, w jakimś fartuchu, jak jakiś Mikołaj i do, na, w, w ciągu lata i mi dajesz jakąś recepturę na kurczaka, ja mam swoją recepturę, wynoś mi się z mojej restauracji. Poszedł do następnego, dzień dobry i to samo, do następnego, dzień dobry, to samo. I cały czas nie, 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 nie. Wreszcie spotkał pana i mówi, mam recepturę, która y, jest naprawdę, moi znajomi lubią tą recepturę tego kurczaka, nie chcę teraz żadnych pieniędzy, ale jak ugotujesz, to mi będziesz płacił procent do końca życia za każdego kurczaka, którego sprzedasz. Czy ty wiesz, co wtedy mu ten właściciel restauracji powiedział? Twój mózg ci się chyba przepalił. Mam swojego. Mam swoją recepturę. Mam piecze swoje receptury kurczaków. I teraz powiedz mi jedną rzecz. Ile dostał nie, zanim dostał pierwsze tak? I teraz ci powiem. Tysiąc dziewięć nie, zanim dostał pierwsze tak. Znam bardzo dużo ludzi, którzy... Albo powiedz mi, po dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu, stu nie, byś popatrzył, popatrzyła i kurde, może zmienię moją recepturę, może coś nie tak z moją recepturą, może się zastanowię, pójdę gdzie indziej, może pójdę do innej pracy, może w ogóle, co to za głupi pomysł.
Dlatego tak jest bardzo mało takich poruczników Sandlerów i dlatego K F C zatrudnia ponad sto tysięcy ludzi i stworzył właśnie swoją ideę, swoją wizję, przez to, że był wytrwały, przełamał wszystkie bariery. Także Tobie tego życzę. Nie daj się. Idź cały czas do przodu i bądź jak ten Sandler. Jak porucznik Sandler. Ja to robię właśnie z moim Mastermind Academy. Ja chcę, żebyś Ty to robił, robiła ze swoim produktem, w cokolwiek wierzysz. Także pozdrawiam. Z tej strony Daniel Konieczny z daniel konieczny kropka com. Hej!